Jestem bardzo ciekawy tego, co by się wydarzyło, gdyby się w jakiejś ważnej dla ciebie sprawie okazało, że fakty mają się zgoła inaczej do tego, w co przez cały czas wierzyłeś. Że w jakiejś bardzo istotnej dla siebie kwestii rozminąłeś się z prawdą, rozminąłeś się z rzeczywistym stanem rzeczy. Jak byś zareagował? Jak ja bym zareagował? Co to by zmieniło? No właśnie, dzisiaj temat właśnie takiej grupy dylematów, bo mam wrażenie, że ja nie mówię, że ktoś nas, mówiąc kolokwialnie, robił w temacie znaczenia dobrych uczynków, ale myślę, że wielu z nas może mieć niewłaściwe pojęcie na temat um, sprawiedliwości, na temat ważności dobrych uczynków, czy na temat tego, na co leży na szalach naszego życia. Kiedy myślimy o takiej sprawiedliwości antycznej muzie z zawiązanymi oczyma, która ma w ręku szalki, dwa odważniki, które albo w lewo, albo w prawo się przechylą, to, to chyba niewłaściwe rzeczy kładliśmy dzisiaj do tej pory, mam nadzieję, na szalach. Chyba odważaliśmy swoje życie w niewłaściwych kategoriach. I dzisiaj troszkę o tym. Dzisiaj zaczynamy list do Rzymian. To jest ten list, który aktualnie tłumaczę, więc no, pod koniec maja ta presja <laughs> zaczyna wzrastać, bo mam raptem może z jedenaście, dziesięć jedenaście rozdziałów wyprzedzenia nad materiałem, który tak jak dzisiaj będzie stanowił podstawę rozważania w odcinku podcastu, czyli no muszę przy, przyspieszyć tłumaczeniem. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że, że często tak mówię, obowiązków nie maleje, natomiast no cóż, takie są fakty. List do Rzymian. I zaczniemy z pierwszego rozdziału, nie, nie dlatego, że chcę sobie wyrobić jak najwięcej przewagi, mówiąc nieładnie, nad tłumaczeniowej, nad tymi fragmentami, które będą brały udział w podcastach, ale dlatego, że już tutaj jest właśnie to zjawisko, o którym dzisiaj chcę, żebyśmy pomyśleli, zastanowili się nad nim, porozmawiali. Zjawisko tego, co leży na szalach tej, tego sprawiedliwego trybu życia, czy, czy co będzie podstawą oceny życia człowieka, mojego, twojego życia, życia każdego z nas przez Boga na sądzie ostatecznym, przed wielkim białym tronem.
List do Rzymian w ogóle jest bardzo ciekawy. Jest dużo takich smaczków, które w tłumaczeniu The Message no, dają do wiwatu, tak powiem. To, to tam nie ma y, jakiegoś chodzenia na skróty czy, czy omawiania tematów w sposób ogólny. Tutaj apostoł Paweł no, mocno jednak daje do wiwatu. I pierwszy fragment spotykamy już od szesnastego wersetu y, pierwszego rozdziału. To jest dłuższy fragment, szesnaście dwadzieścia trzy. Ja go najpierw przeczytam w wersji S N P, bo list do Rzymian generalnie jest pisany dość takim trudnym, hermetycznym językiem, prawnym czasami momentami można powiedzieć. Mówi też o trudnych, istotnych, ale, ale, ale trudnych, skomplikowanych zjawiskach, więc tu będę chciał, żebyśmy mieli tym bardziej odniesienie do tekstu S N P Nowego Testamentu. No i za chwilę przeczytam też odnośny fragment w The Message. Jak to wygląda? List do Rzymian jeden, szesnaście, dwadzieścia trzy w S N P. Nie wstydzę się bowiem dobrej nowiny. Jest w niej moc Boża dla zbawienia każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, potem Greka. Objawia ona sprawiedliwość Boga pochodzącą z wiary i prowadzącą do wiary, zgodnie ze słowami sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Rozwińmy ten temat. Otóż Bóg nie jest obojętny. Wszelki przejaw bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy nieprawością tłumią prawdę, spotyka się z gniewem nieba. Gdyż to, że on istnieje, jest dla nich oczywiste. Bóg sam pozostawił im ślady swojej obecności. Jego niewidzialna istota, to jest wieczna moc i boskość, od stworzenia świata przemawia w jego dziełach, wyraźnych przecież i widocznych, także nie mają wymówki. Poznali zatem Boga i nie oddali Mu jednak należnej czci, nie okazali Mu też wdzięczności jako Bogu. Mnożąc wątpliwości, stali się w końcu niezdolni do trafnego osądu. Na bezmyślność ich serc nałożyło się ponadto zaślepienie. Podając się za mądrych, właściwie zgłupieli. Zastąpili przy tym chwałę nieśmiertelnego Boga podobizną śmiertelnego człowieka, wyobrażeniami ptaków, ssaków oraz płazów. No, ostrzegałem, że to nie są naj, najprostsze, nazwijmy to, konstrukcje, czy najprostszy temat, no ale posłuchajmy, jak to brzmi w The Message i stąd będę wyciągał pewne frapujące fragmenty, które mam nadzieję pomogą nam odpowiedzieć na kluczowy dzisiejszy dylemat.
A The Message brzmi tak, ten sam fragment. Oto wiadomość, którą szerzę z największą dumą. Niesamowite przesłanie o Bożym planie ocalenia dla każdego, kto mu ufa, zaczynając od Żydów aż po wszystkie pozostałe narodowości. Bożym sposobem na usprawiedliwienie człowieka jest jego czyn wynikający z wiary, co tylko potwierdza słowa Pisma znane od samego początku. Człowiek, który jest usprawiedliwiony przez Boga i mu ufa, doświadczy prawdziwego życia. Z drugiej jednak strony gniew Boży rośnie w efekcie ludzkich czynów, wynikających z braku zaufania do Boga i z tego, że człowiek czyni zło oraz zakrywa prawdę kłamstwem. Rzeczywistość Bożą da się jednak zrozumieć. Po prostu otwórz oczy. Gdy człowiek patrzy z namysłem na Boże stworzenie, jest w stanie ujrzeć rzeczywistość niewidzialną, przykładowo wieczną moc oraz tajemnicę istnienia Boga. Nie mamy zatem dobrej wymówki. Oto co się wydarzyło. Ludzie znali Boga bardzo dobrze, ale nie traktowali Go jak Boga, nie chcieli Go wielbić, więc popadli w głupotę i chaos, straciwszy sens życia i poczucie kierunku. Wydawało im się, że wiedzą o życiu wszystko, a okazali się być zwykłymi analfabetami. Zamienili chwałę Boga, który trzyma w dłoniach cały świat, na tanie figurki z przydrożnego sklepiku. Hmm. No właśnie. No bo jeśli uznać, a, a, a to jest to, co my tutaj robimy, my bierzemy Słowo Boże i po prostu przyglądamy się w jego świetle naszemu życiu. Jeśli uznać, i ja tutaj wpisuję się razem z tobą, drogi słuchaczu, w tą no, mało spektakularną grupę, ale jednak ludzie, którzy kiedyś w swoim życiu nie traktowali Boga z należną czcią, nie chcieli Go wielbić i popadli w głupotę i chaos, stracili sens życia i poczucie kierunku i wydawało nam się, że wiedzą o życiu wszystko, a okazaliśmy się być zwykłymi analfabetami. Gdyby przyjąć to, ten punkt odniesienia, o którym mówi tutaj list do Rzymian. Gdyby powiedzieć sobie, okej, dobra, apostole Pawle, no mm, jakoś szczególnie chwalebnie nas tutaj nie opisujesz, dobra, ale co chcesz przez to powiedzieć? No to mam wrażenie, że myśmy, że my odmierzaliśmy, jeżeli myślisz o sobie jako o osobie nawróconej, narodzonej na nowo w sposób duchowy, osobie, która jest uczniem Jezusa, bo, bo, bo w takich kategoriach tutaj zwraca się apostoł Paweł do Kościoła w Rzymie, do listu do Rzymian, ale do Kościoła w Rzymie.
No to wcześniej, zanim zaufaliśmy Bogu, myśmy chyba mierzyli życie w innych kategoriach, w kategoriach właśnie dobrych i złych uczynków. Czyli e, chcieliśmy w jakikolwiek sposób powiedzieć życie, w tym nowe życie, w tym zaskarbienie sobie jakiegoś przychylności Boga, czy uzyskanie nowego życia jest kwestią tego, żeby postępować w określony sposób. I myślę, że w naszym kraju jest to też szczególnie może rozpowszechniona wizja, że żeby prowadzić Boże, sprawiedliwe życie, żeby żyć zgodnie z Bożymi, no właśnie, przykazaniami, żeby, żeby w jakiś sposób zwrócić na siebie pozytywnie Bożą uwagę, to, to, to ja muszę odmierzać swoje życie dobrymi uczynkami w taki sposób, żeby ta szalka obciążona dobrymi uczynkami przeważyła tą szalkę, na której są moje złe czyny, na których jest moje złe, grzeszne postępowanie. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że apostoł Paweł w tym fragmencie nawet, już na samym początku, to, to jest pierwszy rozdział, mówi: hej, ale to właśnie tak myślicie, bo popadliście w głupotę i chaos. Wyście stracili, nie uzyskali w ogóle sensu życia, poczucia kierunku. Wydawało wam się, że wiecie wszystko o życiu, a, a tak naprawdę mm, hmm, no, nie jesteście specjalnie mądrzy, <laughs> mówiąc bardzo oględnie w tym fragmencie. I zobaczcie, cofam się do, do, do szesnastego wersetu, od którego żeśmy zaczęli. Oto przesłanie, oto wiadomość, oto ta, ta informacja, którą szerzę z największą dumą. Bożym sposobem na usprawiedliwienie człowieka jest jego czyn wynikający z wiary. Człowiek, który jest usprawiedliwiony przez Boga i mu ufa, doświadczy prawdziwego życia. Czyli to nie jest tak, że ja mam obciążyć szalkę dobrych uczynków bardziej niż złych i w ten sposób zasłużę na Bożą sprawiedliwość, na usprawiedliwienie, na, kolokwialnie mówiąc, rzeczywistość życia w niebie, ale no właśnie, Bożym sposobem na usprawiedliwienie człowieka jest wiara, czyn wynikający z wiary, czyli zaufanie. Człowiek, który jest usprawiedliwiony przez Boga i mu ufa, doświadczy prawdziwego życia. A z drugiej strony, osiemnasty werset, gniew Boży rośnie w efekcie ludzkich czynów wynikających z braku zaufania do Boga. Czyli co by to było, gdyby się okazało w tej walce o życie wieczne, w tym staraniu się o to, żeby zaskarbić sobie Bożą przychylność, że my postępujemy w ogóle niezgodnie z regułami gry, że Bogu nie zależy na tym, żeby naszych dobrych uczynków było więcej niż złych, bo wtedy moglibyśmy powiedzieć, że sami osiągnęliśmy zbawienie, ale na jednej szalce znajduje się wiara i zaufanie, a na drugiej niewiara i nieposłuszeństwo. Gdybyśmy tak do tego podeszli, że wcale nie chodzi w pierwszej kolejności o dobre uczynki, że dobre uczynki są skutkiem wiary, skutkiem zaufania, skutkiem Bożego usprawiedliwienia. Gdyby okazało się, że my bierzemy udział w ogóle nie w tej grze, o której Bogu chodziło, że my stosujemy jakieś przepisy, które mają drugorzędne znaczenie, a zaniedbujemy siłą rzeczy. Nikt nas trochę może nie, nie uczy, nie zwraca nam uwagi na to, nie, nie czytamy pisma samodzielnie. No tak może być, że gra toczy się w innej dyscyplinie. Że ta dyscyplina, o którą Bogu chodzi, to nie są twoje dobre uczynki li tylko, czy więcej dobrych uczynków niż złych, ale tu chodzi o to, żeby na jednej szalce, tej, która przeważa, która zwycięża, która się nazywa Jezus, która się nazywa Jego ofiara, która się nazywa krzyż Golgoty, która się nazywa krew usprawiedliwienia, jakkolwiek, żeby na tej szalce położyć swoją wiarę w tą właśnie ofiarę i swoje zaufanie i posłuszeństwo Bogu i żeby zupełnie wyczyścić, nic nie kłaść na szalce niewiary i nieposłuszeństwa, nie chodzić swoimi drogami. Tak jak tutaj pisze, nie zamieniać, dwudziesty trzeci werset apostoł Paweł mówi, nie zamieniać chwały Boga, który trzyma w dłoniach cały świat, na tanie figurki z przydrożnego sklepiku. Ależ by to było wydarzenie. Ależ by to było zjawisko, gdyby się okazało, że właśnie słyszysz dobrą nowinę o tym, że nie chodzi o to, żebyś miał więcej dobrych uczynków niż złych, ale chodzi o to, żebyś swoją nadzieję na życie wieczne złożył w Jezusie, żebyś Jemu zaufał, a nie tylko wierzył w Jego historyczne istnienie, żebyś Jemu zaufał, Jemu zaufała i żebyś chodził, chodziła w posłuszeństwie Jemu. Jeżeli obciążysz tą szalkę, to druga szalka tej sprawiedliwości Bożej pozostanie pusta. Jezus zawsze przeważy właściwą szalkę naszego życia.
Jezus jest sprawiedliwością Bożą. Jezus jest tym, który jeżeli powierzyłeś w Jego ręce swoje życie, który żyje w tobie przez moc Ducha Świętego i mówi: jesteś mój, a ja jestem twój. Zaufaj mi, bądź mi posłuszny, z tego będą wynikały twoje dobre czyny, ale nie po to, żeby zrekompensować to, w czym nabroiłeś, tylko dlatego, że chcesz mnie uwielbiać, chcesz mi być wdzięczny, chcesz upodabniać się do mnie, chcesz być mi posłuszny, chcesz wykazać się wiarą i zaufaniem. Co myślicie? Coś w tym może być? Czy to jest ta dobra nowina? Że nagle nie chodzi o to, co robię, ale chodzi o to, komu ufam? Bo komu ufam i komu jestem posłuszny, ten będzie decydował o tym, co robię. Taka myśl na rozpoczęcie listu do Rzymian, no przyznaję, filozoficzna, niełatwa. Może trzeba będzie, warto będzie przesłuchać ten odcinek jeszcze raz, tak myślę. Sam go chyba posłucham, w życiu nie słucham swoich odcinków. Jak nagram, to, to już nie słucham, tylko sprawdzam, czy, czy się nagrało, czy jest w miarę wyraźnie i czy można iść dalej, ale, ale tego chyba posłucham, bo, bo to może być rewolucyjne. Jeżeli by się okazało, że bierzesz udział w niewłaściwej grze, to musisz zejść z tego boiska. W ogóle nie o to chodzi. A wejść na boisko wiary i zaufania Jezusowi, posłuszeństwa Jemu i Jego Słowu. Fascynujące. Zostawiam was z tym do przemyślenia. Podziel się może w komentarzach tym, jak ty to widzisz, co ciebie dotyka w tym fragmencie The Message. I potem niech to słowo wykonuje swoją dobrą robotę w naszych sercach.